Co takiego nadzwyczajnego było w słowach Zachariasza, że do dziś Kościół każdego dnia w modlitwie jutrzni modli się tymi słowami? Zachariasz w tym hymnie uwielbienia streszcza całą historię zbawienia, to wielkie pragnienie Boga, aby odkupić świat. Wychwala cudowne Jego dzieła, jakich dokonuje. Ojciec Jana Chrzciciela sam staje się świadkiem Bożych cudów. On sam doświadcza tej Bożej interwencji, która patrząc po ludzku była wręcz niemożliwa. Kiedy Zachariasz został ojcem, kiedy nadał swemu synowi imię Jan, kiedy przywrócona mu została mowa, zrozumiał, że Pan Bóg nie rzuca słów na wiatr, że jest wierny swojej obietnicy. Kończąc dziś nasze adwentowe oczekiwanie, chcemy podziękować Panu Bogu za ten szczególny czas, za to, że prowadził nas od słowa do słowa, od naszej gadaniny do swego słowa, które, jak ufam, dla wielu stało się inspiracją i pomocą do zmiany swego życia.
Dziękując właśnie za ten święty czas adwentowego odkrywania piękna Słowa Bożego, powtórzmy za Zachariaszem te słowa, w których będziemy wychwalać Boga za Jego wielkie dzieła. Znajdźmy czas, by tym hymnem się pomodlić, ze spokojem wypowiadając poszczególne jego części, bez pośpiechu. Niech każde słowo wybrzmi w naszych ustach i w naszych sercach. Stańmy obok Zachariasza i powtarzajmy za nim słowa podzięki. Pan Bóg również i dziś czyni wielkie rzeczy. Aby je dostrzec, potrzeba spojrzeć na nie nie oczami świata, dla którego wszystko musi być oczywiste. Na dzieła Boże trzeba spojrzeć oczami wiary, jak Maryja i Józef, jak Zachariasz i Elżbieta. Kończąc tegoroczne rozważania, dziękuję Panu Bogu za to, że znowu pozwolił mi pochylać się nad pięknem Ewangelii. Dziękuję za każde słowo, które z niej do mnie płynęło. Dziękuję wszystkim, którzy razem ze mną, rozważając to słowo, choć w niewielkim stopniu chcieli przygotować się duchowo do świąt Narodzenia Pańskiego. Niech ta przygoda ze Słowem trwa nadal. Niech porusza, zachwyca, niech otwiera serce, by to Słowo Boga, ciągle aktualne, było dla nas drogowskazem na drogach oczekiwania na powtórne przyjście Pana.